Sala balowa eksplodowała brawami. Sznury złotych świateł zwisały z sufitu, migocząc nad marmurową podłogą, gdzie pary wirowały, obcasy stukały, a kieliszki szampana brzęczały jak w jakiejś bajce, do której zaproszono wszystkich oprócz mnie. Zanim zaczniemy, zostaw komentarz i powiedz nam, co byś zrobił w tej sytuacji. Bądź szczery, powiedz mi w komentarzach poniżej. Czytamy każdy komentarz. Zaczynajmy. Panie i panowie, panna młoda i pan młody, krzyknęli MC i rozległy się głośne okrzyki. Zrobiłem jeden powolny krok na scenę, trzymając mikrofon, który właśnie otrzymałem. Moje zadanie było proste. Wznieść krótki toast gratulacyjny za moją kuzynkę Daniel. Dorastałyśmy jak siostry. Osobiście mnie o to poprosiła, powiedziała nawet, lepiej, żebyś była tam ze mną. Ale gdy zbliżyłem się do przodu peronu, jakaś ręka pchnęła mnie od tyłu w ramię. Potknęłam się, prawie upadając na tren sukni Daniel. Co ty robisz? To był mój brat, Ryan. Górujący nade mną w swoim designerskim smokingu. To dla rodziny. Zostań z tyłu, tam gdzie twoje miejsce. Jestem rodziną, powiedziałam cicho, ściskając mocno mikrofon. Pracujesz na stacji benzynowej, zadrwił. Śmierdzisz olejem napędowym i smutkiem. I wtedy odezwał się głos mojego ojca, czysty i okrutny, przez odbijający się echem mikrofon. Ona jest tu tylko dla resztek. Wciąż pompuje gaz w wieku 30 lat. Tłum wybuchnął śmiechem. Moje ciotki, wujkowie, kuzyni. Nawet Daniel rzuciła mi zdezorientowane spojrzenie, nie będąc pewna, czy wkroczyć, czy pozostać w swojej idealnej bajce. Ale nie wzdrygnęłam się. Uśmiechnęłam się. Nie szeroko. Nie sztucznie. Po prostu ten mały uśmiech, który ludzie dają, gdy już wiedzą coś, czego ty nie wiesz. Wyjęłam telefon z kieszeni, wpisałam jedno słowo i nacisnęłam wyślij. Następnie spokojnie podszedłem do krawędzi sceny i usiadłem ze skrzyżowanymi nogami. Wyglądając, jakbym miał cały czas na świecie. 30 sekund później rozległ się dźwięk. WHP, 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 WHP. Goście odwrócili głowy. Jeden z moich wujków wyjrzał przez boczne okno wielkiej sali i krzyknął, czy to... Okna zagrzechotały. Żyrandole zadrżały. Potem drzwi sali balowej otworzyły się i do środka wpadł podmuch wiatru, który sprawił, że serwetki trzepotały, a spódnice powiewały. W drzwiach stanął mężczyzna w ciemnym, skrojonym na miarę garniturze. 6 stóp 3. Czysto ogolony. Stalowo-szare oczy. Jego spojrzenie raz przeskanowało pokój, a potem wylądowało na mnie. Postąpił naprzód, obcasy odbiły się echem od marmuru, a w pokoju zapadła ogłuszająca cisza. Stałam powoli, jakbym ćwiczyła ten moment w lustrze 10 000 razy. Ponieważ tak było, podszedł do mnie i powiedział tylko jedno. Gotowa do wyjścia, panu Blake.
Kropka i w tej sekundzie cały pokój się zmienił. Ryanowi opadła szczęka. Kieliszek mojego ojca wyślizgnął mu się z ręki i rozbił. Daniel zakryła usta. A mój brat, który kiedyś śmiał się, gdy poprosiłam go, aby podpisał sam, dosłownie potknął się o tort weselny, ponieważ mężczyzna stojący obok mnie nie był byle kim. Był to Nathaniel Pierce, miliarder, dyrektor generalny Arcadia Energy, najmłodszy dyrektor generalny Fortune 500 w kraju. I właśnie przyleciał na moje wezwanie, ponieważ nie byłam już dziewczyną ze stacji benzynowej. I nigdy nie byłam. Cisza nie trwała długo. Kawałek po kawałku rozpadła się na szepty i westchnienia, gdy każdy z gości zaczął szemrać jak zaniepokojony ulica. Czy to naprawdę Nathaniel Pierce? O mój Boże, jest w Forbes. Właśnie zadzwonił do pani Blake. Czekaj, do niej. Daniel za, wyraźnie blada pod swoim makijażem, złapana między konfetti jej wymarzonego ślubu a burzą, która właśnie przeszła przez drzwi. Nathaniel położył delikatną dłoń na moich plecach. Chcesz zostać? Zapytał na tyle cicho, że tylko ja mogłam go usłyszeć. Rozejrzałam się po pokoju. Na mojego ojca, który kiedyś powiedział, że marnuje pieniądze na czesne po tym, jak rzuciłam szkołę, by opiekować się mamą. Na mojego brata, który kiedyś stał przed moim zniszczonym mieszkaniem, śmiejąc się, gdy odjeżdżał swoją Teslą. Na mojego wujka, który odmówił przytulenia mnie podczas ostatnich rodzinnych świąt Bożego Narodzenia, ponieważ śmierdziałem spalonym olejem. Nie, powiedziałem. Widziałem już wystarczająco dużo. Nathaniel skinął głową, po czym spojrzał w górę i zwrócił się do pokoju ze spokojną jasnością. Przepraszam za przerwę, ale obecność pani Blake jest pilnie potrzebna. Kilka osób zachichotało nerwowo, niepewnych, czy to przedstawienie, dopóki tego nie usłyszeli. Kolejny wirnik, kolejny helikopter. A potem trzeci. Tłum niczym fala skierował się w stronę okien. Na zewnątrz trzy lśniące czarne helikoptery unosiły się w idealnej linii, a ich wypolerowane ciała odbijały żyrandole sali balowej. Głos mojego ojca skrzeczał. Co tu się do cholery dzieje? Myślałem, że pracuję na stacji benzynowej, szepnął ktoś. Odwróciłam się powoli i zeszłam po schodach ze sceny, stukając obcasami jak młotami w ogłuszającej ciszy. Nathaniel poszedł za mną, ale ja zatrzymałam się obok Ryana. Spojrzał na mnie, jakby zobaczył ducha. Mój brat, mój tyran, człowiek, który kiedyś powiedział, nigdy nie będziesz nikim. Osiągnąłeś szczyt w wieku 19 lat. Spojrzałam na niego, przechyliłam lekko głowę i powiedziałam spokojnie, zawsze lubiłeś być w centrum uwagi, Ryan. Mam nadzieję, że tort był tego wart. Otworzył usta, by odpowiedzieć, po czym je zamknął. Przeszłam obok ojca, który wpatrywał się w Nathaniela.
Jakby jego mózg odmawiał przetwarzania rzeczywistości. Nie musiałam mu nic mówić. Jeszcze nie teraz. Gdy dotarliśmy do drzwi, Daniel zawołał słabo. Zaczekaj. Zoe. Zatrzymałam się, ale nie odwróciłam. Nie musiałam oglądać się za siebie. Wszystko, co się liczyło, było teraz przede mną. Nataniel otworzył przede mną drzwi, jak człowiek, który robił to tysiące razy. Na zewnątrz wiatr targał moimi włosami. Paparazzi już się zebrali. Bóg jeden wie, skąd oni to zawsze wiedzą. Podeszliśmy do eleganckiego helikoptera czekającego na centralnym trawniku. Umundurowany pilot otworzył boczny właz, salutując. Gdy weszłam do środka, Nataniel pochylił się i szepnął mi do ucha. Nadal chcesz to teraz ogłosić? Spojrzałam na niego, a potem na telefon, gdzie czekała wersja robocza wiadomości. Jeden przycisk dzielił mnie od wysłania komunikatu prasowego, który podpaliłby całe miasto. Uśmiechnąłem się. Niech się zastanawiają. Trochę dłużej. Uśmiechnął się. Okrutne. Nieokrutne, powiedziałem. Strategiczne. Gdy wirniki ryknęły i wznieśliśmy się w ciemniejące niebo, spojrzałam w dół na namiot weselny poniżej. Z góry ludzie, którzy mnie upokorzyli, wyglądali jak mrówki szukające schronienia. I nagle zdałam sobie sprawę, że nie potrzebuję zemsty. To ja byłam zemstą. Helikopter przeciął niebo jak ostrze. Światła w dole migotały nad miastem, ale mój umysł nie skupiał się na panoramie. Wciąż byłem na weselu. Sposób, w jaki opadały ich twarze. Fascynacja, szok, poczucie winy, strach. Wszystko łączyło się w coś bezcennego. Ale nic z tego nie było szczęściem. Nic z tego nie było z dnia na dzień. Bo podczas gdy oni śmiali się ze mnie, że pracuję za minimalną stawkę, ja budowałem coś, czego nigdy by się nie spodziewali. Nataniel podał mi szklankę wody gazowanej. Wszystko w porządku. Przytaknęłam, chwytając ją. A potem rozluźniłam uścisk. Tak. Nie spodziewałam się, że to będzie takie uczucie. Jak co? Jakbym w końcu nie miała nic do udowodnienia, a oni o tym wiedzieli. Odchylił się do tyłu, przyglądając mi się z tą samą spokojną intensywnością, jaką miał, gdy spotkaliśmy się po raz pierwszy. Nie na jakiejś hucznej imprezie, ale na rozwalonej stacji Chevron o 3 nad ranem, kiedy zepsuł mu się samochód. Byłam jedyną osobą pracującą na tej zmianie. Smar na moich rękawach. Worki pod oczami. Nie miałem pojęcia, kim on jest. A mimo to pomogłem mu. Dałem mu darmową kawę. Pozwoliłem mu pożyczyć mój telefon. Usiadłam z nim, gdy wyglądał na zbyt wyczerpanego, by prowadzić. Nawet nie zapytałam.
Jak się nazywa. Ale 2 tygodnie później wrócił. Z wizytówką i ofertą. Przydałby mi się ktoś taki jak ty. Nie tylko do pracy. Do wszystkiego. Tak stałem się jego cichym wspólnikiem. Poza protokołem. Na moją prośbę. Ponieważ chciałam zarobić na wszystko bez bycia nazywaną czyjąś dziewczyną lub utrzymanką. I tak się stało. Przez następne 4 lata. Podczas gdy ja utrzymywałam pracę na stacji benzynowej, by chronić ubezpieczenie medyczne mojej matki, Nathaniel pomógł mi zbudować portfel inwestycyjny. Pomógł mi wrócić do szkoły pod fałszywym nazwiskiem. Nauczył mnie świata private equity. Startupów. Wykupów. Zarobiłem miliony, zanim wyszedłem z fartucha. Ale nigdy nie powiedziałem o tym rodzinie. Dlaczego miałbym to robić? Nie obchodziło ich, gdzie znikam między zmianami. Nigdy nie pytali, skąd wzięły się siniaki na moich rękach. Albo dlaczego nie mogłam przyjechać na święto Dziękczynienia, bo leciałam do Tokio. Nie chcieli widzieć, jak wygrywam. Ale teraz. Teraz nie mieli wyboru. Helikopter wylądował na dachu 65-piętrowego budynku. Siedziba Pierce Holdings. Gdy wyszedłem, Nathaniel podał mi rękę. Jesteś pewna, że chcesz to zrobić dziś wieczorem? Odwróciłam się do niego. Zepchnęli mnie ze sceny. Powiedziałam spokojnym głosem. Śmiali się ze mnie, jakbym była robakiem pod ich butem. Nie robię tego dla zemsty. Robię to dla jasności. Uśmiechnął się. W takim razie już czas. Zeszliśmy na ostatnie piętro, gdzie czekała wypolerowana sala konferencyjna. Lśniące szkło, czarny marmur, przyciemnione światła. Moja asystentka, Harper, miała już poukładane foldery. Informacja prasowa ukaże się za 45 minut, powiedziała. Firma twojego ojca jest już oznaczona we wstępnym ostrzeżeniu o przejęciu. Dobrze, odpowiedziałem. Niech zobaczą to przed innymi. Ponieważ to, czego jeszcze nie wiedzieli, czego nikt z nich nie wiedział, to fakt, że właśnie wykupiłem 67% firmy inwestycyjnej mojego ojca poprzez przejęcie fasadowe. Od jutra rano będę nowym właścicielem większościowym. A jedyny telefon, jaki otrzymają, będzie pochodził ode mnie. Następny poranek był rześki, chłodny i beztroski. Siedziałem samotnie na balkonie mojego penthouse'u, szlafroki opięte wokół talii, kawa w ręku, wzrok utkwiony w ekranie telefonu jak w naładowanej broni. Na każdym kanale biznesowym, CNBC, Bloomberg, Wall Street Journal. Moje nazwisko było na pierwszym planie. Zoe Blake nabywa większościowy pakiet udziałów w Hawthorne Capital. A pod tym nagłówkiem córka wspólnika założyciela dokonuje cichego przejęcia po latach separacji. Reporterzy już krążyli jak sępy nad świeżą padliną. Ale ja nie myślałem o nagłówkach. Myślałem o chwili, w której je zobaczą. Dokładnie o 9:02 mój brat Ryan wysłał mi SMS-a. Co to do cholery jest? Powiedz mi.
Że to fałszywka. O 9 kwietnia zadzwonił mój ojciec. Pozwoliłem mu zadzwonić. Potem kolejny. Potem kolejny. Aż w końcu odebrałam. Zoe, powiedział bez tchu. Popełniłaś błąd. To nie jest gra. Nie gram, powiedziałam spokojnie. Ale może teraz przestaniesz traktować mnie jak pionka. Milczał. A potem z desperacką przewagą, jak w ogóle, kto dał ci kapitał, zarobiłem go. Pracujesz na stacji benzynowej. Prawie się roześmiałem. Mówiłeś to już tyle razy, tato. Może powinieneś wycofać ten tekst. Zwłaszcza, że teraz podpisuję twoje czeki. Cisza. Gęsta. Nie do oddychania. Potem nastąpiła eksplozja. Upokorzyłeś mnie. Mogłeś przyjść do mnie. Jestem twoim ojcem. I zrobiłem to. Raz. Pamiętasz, jak poprosiłem o pomoc w opłaceniu rachunków mamy? A ty kazałeś mi sprzedać samochód albo rzucić szkołę. To było lata temu. Dokładnie. Przez te lata stałem się kimś, kogo nigdy nie widziałeś. Rozłączyłem się. Bo niektóre sprawy nie wymagają zamknięcia. Tylko konsekwencji. O 10 rano weszłam do pokoju zarządu Hawthorne Capital, teraz mojego pokoju zarządu. Ryan siedział już na drugim końcu, blady i roztrzęsiony, starając się wyglądać na opanowanego w granatowym garniturze. Mój ojciec siedział obok niego ze splecionymi dłońmi, starając się nie pocić przez koszulę. Pokój ucichł, gdy weszłam. Nie usiadłem z boku stołu. Podszedłem prosto do szefa. Dzień dobry, powiedziałem. Zaczynajmy. Jeden ze starszych wspólników odchrząknął. Panu Blake, nie wiedzieliśmy, że jest pani większościowym nabywcą. Zgadza się. Upewniłam się co do tego. Mój ojciec w końcu wstał. Nie możesz prowadzić tej firmy. Nie ma pani doświadczenia. To wrogie przejęcie. Wrogie. Powtórzyłem. Unosząc brew. Nie. Wrogie byłoby zwolnienie was wszystkich na miejscu. Pochyliłem się do przodu. Spokój. Opanowany. Ale tego nie zrobiłem. Oferuję wam okres przejściowy. Zgrabne odejście. Albo możesz zostać pod moim przywództwem. Ryan też wstał. Blefujesz. Bez słowa podsunęłam teczkę oficerowi do spraw zgodności. Otworzył ją. Oczy mu się rozszerzyły. Potem spojrzał w górę i powiedział po prostu. Ona posiada 67,4%. Wszystko zweryfikowane. Mój ojciec usiadł, wyraźnie speszony. Ryan osunął się obok niego. Wstałam i powiedziałam cicho. Nigdy nie chciałam być twoim wrogiem. Chciałam być tylko twoją córką. Ale odwróciłeś się ode mnie. Więc zbudowałam własne drzwi. Potem wyszłam, bo władza nie polega na głośności.
Chodzi o to, by wiedzieć, kiedy opuścić pokój. 3 dni później miasto wciąż tętniło życiem. Nie tylko z nagłówków gazet, ale także z szeptów, które płynęły jak pożar przez wiejskie kluby, salony biurowe i zakurzone werandy, gdzie starzy sąsiedzi siedzieli z otwartymi ustami i drżącymi rękami przy porannej kawie. Na stacji benzynowej, gdzie pracowałem na 12-godzinne zmiany, ktoś przykleił do okna wycinek z gazety. Od pompy do władzy, Zoe Blake przejmuje kontrolę nad Hawthorne Capital. A pod nią, w szarpy, zawsze uśmiechała się do klientów. Stałem po drugiej stronie ulicy w samochodzie i patrzyłem. Warkot silnika. Okno pękło. Delikatny powiew wiatru. Nie czułem dumy. To był spokój. Ponieważ nie szukałem zemsty. Nie chciałem ich zniszczyć. Chciałem tylko, żeby mnie zobaczyli. Prawdziwego mnie. Nie tę wersję, którą wepchnęli do pudełka i przykleili tanią etykietkę. Nie nieudaną córkę. Ani samotnej dziewczyny pracującej przy kasie. Byłam kimś więcej. Zawsze byłam kimś więcej. Po prostu nigdy nie patrzyli wystarczająco długo, by to dostrzec. Mój telefon zabrzęczał. SMS od Nataniela. Prasa prosi o oświadczenie. Chcesz ich uciszyć czy powiedzieć swoją prawdę? Odpisałem. Niech pytają. Jestem gotowy. I byłem. Tego popołudnia stanęłam na scenie. Nie na weselu. Nie w ramach żartu czy refleksji. Ale na Arcadia Global Women's Summit w Nowym Jorku. Za mną znajdował się ekran pokazujący moją podróż od Zoe z małego miasteczka do szefowej zarządu. Przede mną setki kobiet w garniturach, szpilkach, trampkach, dresach. Niektóre takie jak ja. Niektóre wciąż próbują odnaleźć swój głos. Wyregulowałam mikrofon. Wzięłam głęboki oddech i przemówiłam. Kiedy byłam młodsza, wierzyłam, że jeśli będę pracować wystarczająco ciężko, ludzie, którzy mnie ignorowali, zmienią się. Że dostrzegą mój wysiłek. Lojalność. Miłość. I odwzajemnią miłość. Ale czasami ludzie się nie zmieniają. I to jest w porządku. Zatrzymałem się, pozwalając prawdzie wylądować. Nie musisz udowadniać swojej wartości ludziom, którzy cię nie rozumieją. Musisz tylko uwierzyć w to, czego oni nie chcą zobaczyć. Tak właśnie zrobiłem. I nie mówię tego po to, by się napinać. Mówię to, ponieważ w cichej wytrwałości jest siła. Jest godność w zaczynaniu od zera. Jest ogień w byciu niedocenianym. Owacja na stojąco. Nie z powodu pieniędzy. Ale dlatego, że opowiedziałem historię, którą tak wielu z nich wciąż żyło. Później wyszedłem na zewnątrz w jasne miejskie powietrze. Nataniel stał przy SUV i czekał. Telefon w jednej ręce. Okulary przeciwsłoneczne w drugiej. Znowu trafiłaś na pierwszą stronę, powiedział z uśmiechem. O Boże. Jęknąłem. Ale podniósł telefon i tym razem nie był to nagłówek o władzy czy kapitale.
Był to wpis na blogu napisany przez kogoś, kto był na weselu. Zatytułowany Dziewczyna, którą wyśmiewaliśmy i kobieta, która odeszła silniejsza. Nie musiałem go czytać, ponieważ podpis pod zdjęciem mówił wystarczająco dużo. Czasami najgłośniejszym stwierdzeniem jest uśmiech, tekst i helikopter. Roześmiałam się, naprawdę się roześmiałam, gdy Nataniel otworzył przede mną drzwi samochodu. Zanim jednak weszłam do środka. Spojrzałam w niebo. Czyste. Bezkresne. A potem z powrotem na życie, które teraz należało do mnie. Nigdy nie doczekałam się przeprosin od ojca. Mój brat prawdopodobnie spędzi następną dekadę, próbując odzyskać swoją dumę. Ale nic z tego nie miało już znaczenia. Ponieważ to życie było moje. Nieodziedziczone. Niepodarowane. Zbudowane. Z bezdusznymi dłońmi. Zmęczonymi oczami. Ciche noce. I sercem, które nie chciało stwardnieć. Rodzaj życia, które nie tylko powstaje z popiołów. Ono samo rozpala swój cholerny ogień. Jeśli ta historia choć trochę cię poruszyła, kliknij przycisk lubię to. To pomaga bardziej niż myślisz. Nie zapomnij zasubskrybować, jeśli kiedykolwiek czułeś tego rodzaju ból. Nie jesteś sam.